Cześć! Dzisiaj w końcu zapraszam Was na taką bardzo luźną pogadankę o Królestwie Popiołów Sary J. Maas, tom pierwszy oraz tom drugi. Jest to oczywiście finał Szklanego Tronu, serii, która kiedyś wzbudzała we mnie dziką ekscytację, o czym chyba najlepiej świadczy moje iście szaleńcze paplando o Szklanym Tronie, które wrzuciłam chyba cztery lata temu, tak mi się wydaje. Łapka w górę wszyscy ci, którzy pamiętają ten filmik, którzy pamiętają czasy stosów książek piętrzących się za mną, za którymi czasami tęsknię, ponieważ teraz mam wrażenie, że wszystkie filmy wyglądają tak samo, że każdy szanujący się booktuber łącznie ze mną ma białą biblioteczkę, więc te kadry wyglądają ciągle tak samo, no chyba że ktoś pójdzie w plener łapać jakieś inne kadry, więc czasami tęsknię za stosami, bo one dawały takiego, no nie wiem, to dawały takiego fajnego klimatu, mam wrażenie, moim filmom, ale z drugiej strony jak sobie pomyślę, jak one często zaliczały glebę, albo same z siebie, albo dlatego, że Katniss postanowiła się przespacerować po stosach, to chyba jednak lepiej mieć białą biblioteczkę. No wiecie, jeszcze jak sobie pomyślę, że żeby dostać się do książki, która była na samym dole, musiałam zdejmować wszystkie książki z góry, to było straszne, więc okej, dobra, mam białą biblioteczkę, taka tam dygresja. Wracając do Szklanego Tronu, jest to takie bardzo, no, energiczne paplando było, takie, w którym piałam z zachwytu i tak dalej, zachwycałam się, ponieważ rzeczywiście to, co zaserwowała nam Sarah J. Maas, bardzo mocno do mnie przemówiło i już tłumaczę dlaczego. Generalnie chodzi o to, że był to czas, kiedy dzięki Wam, dzięki też Uli, ponieważ to dzięki Uli przeczytałam Szklany Tron, zanim Ula zaczęła gadać o Pielgrzymie, to cały czas było Sarah J. Maas Szklany Tron, tak mi się przynajmniej wydaje, że taka była kolejność, więc był to czas, kiedy właśnie zaczęłam poznawać powieści młodzieżowe, których wcześniej nie znałam, ponieważ za moich czasów, nie sądziłam, że to powiem, za moich czasów jestem dinozaurem, nie było za bardzo takich książek. Okej, pojawił się Harry Potter, który przetarł szlak powieściom młodzieżowym, takim bardziej fantastycznym, potem był Zmierzch i tak dalej. Szklany Tron pojawił się chyba w dwa tysiące dwunastym, ja przeczytałam to w dwa tysiące piętnastym, no wiecie, jestem rocznik osiem pięć, więc nie byłam już nastolatką, ale mimo wszystko jakoś tak bardzo mi się to spodobało. Był to czas chyba, kiedy tak bardzo potrafiłam zachłysnąć się powieściami młodzieżowymi, nadrabiałam to, czego nie było za moich czasów i jakby patrzyłam na to tak bardzo mocno bezkrytycznie, chyba właśnie dlatego tak bardzo lubię Szklany Tron, te pierwsze tomy zwłaszcza, Szklany Tron, Korona w mroku oraz Dziedzictwo Ognia, ponieważ dalej już zaczęłam dostrzegać pewne wady, co nie zmienia faktu, że i tak bardzo lubię te książki. W każdym razie z czasem moja miłość do książek Sary J. Maas rzeczywiście tak troszeczkę osłabła, ponieważ w międzyczasie dojrzałam, przeczytałam też inne młodzieżówki, innych autorów, zobaczyłam, że z tego gatunku można wycisnąć coś więcej, że można wykreować innych bohaterów, takich bardziej, może nie do końca aż tak idealnych, jak właśnie ci bohaterowie w świecie Sary J. Maas, piękni, młodzi, idealni, prowadzą wojnę na kartach Królestwa Popiołów, pomimo młodego wieku, tak dobrze znają się na strategii, no wiecie, to jest idealny świat Sary J. Maas, więc zobaczyłam, że ten świat wcale nie musi być taki idealny, jeżeli chodzi o powieści młodzieżowe. Poza tym zraziłam się troszeczkę do Sary J. Maas, przyznaję szczerze, za sprawą Dworu, Szronu I Blasku Gwiazd, Klumpik dwa tysiące osiemnaście. Pamiętam, że jeszcze do niedawna mówiłam, że Sarah J. Maas trafiła na moją czarną listę, że nie chcę jej znać, dworów pozbyłam się z półki, zostawiłam tylko anglojęzyczne wydanie, które obiecałam oddać mojej koleżance, więc to wydanie mam, ale tak to ja nie mam zielonego pojęcia, co ja widziałam w tej serii. Ja pamiętam, co o niej mówiłam. Czasami, wiecie, te gusta się zmieniają, tak? Jak ja patrzę na niektóre filmy wstecz, to ja nie wiem, co widziałam w dworach. Pamiętam, że tak lawirowałam między dworami oraz szklanym, że raz uważałam, że dwory są lepsze, raz, że szklany. Teraz jednak dochodzę do wniosku, że to Szklany Tron jest o niebo lepszą serią, ponieważ mamy tutaj bardziej rozbudowany świat, ciekawie wykreowanych bohaterów, zwłaszcza tych drugoplanowych, Team Manon, ponieważ jest to coś, co rzeczywiście wychodzi Sarze J. Maas. Ona dobrze zaczyna z tymi pierwszoplanowymi. Do tej pory pamiętam legendarną zabójczynię Celinę Sardothien, ile ona miała, nie wiem, szesnaście lat, a była już legendarną zabójczynią. Ja to czytałam tak z przymrużeniem oka, ja widziałam te głupotki, ale kiedyś to bardzo mocno mi się podobało, więc mam wrażenie, że ta bohaterka z czasem stała się tak troszeczkę bezbarwna, że dosyć bezbarwna jest na kartach Królestwa Popiołów, ale i tak uważam, że właśnie bohaterowie ci drugoplanowi Sarze J. Maas naprawdę bardzo dobrze wychodzą. Poza tym mamy tutaj mniej erotyki, która w pewnym momencie przeszkadzała mi w dworach. Jeżeli chodzi o Królestwo Popiołów, wydaje mi się, że mamy taką jedną, dwie sceny, w porywach trzy, ale wydaje mi się, że były dwie takie sceny, ale jakoś tak specjalnie mnie nie ubodły, nie oznaczyłam ich sobie tutaj, żeby pośmieszkować Sary J. Maas, ponieważ tu nie było takiego cringe'u, jaki jest w relacji Feyre oraz Rhysanda z dworów. Więc w sumie jedyną książką z tej serii, z którą miałam rzeczywiście problem, to była Wieża Świtu, ponieważ wydaje mi się, że ta książka była za długa, rozciągnięta na maksa, że Sarah J. Maas wręcz łopatologicznie, bez sensu wyjaśniała nam to, co działo się w głowie Chaola. Jeżeli pamiętacie moje paplandy o Szklanym Tronie, to pamiętacie też pewnie to, że ja od samego początku byłam team Chaol. Ta postać od samego początku do mnie przemawiała. Wydawała mi się jedną z najlepiej wykreowanych w tych książkach i jakby ja rozumiałam jego motywację, jego poczynania i tak dalej, więc nie potrzebowałam Wieży Świtu, żeby to jeszcze bardziej zrozumieć, bo miałam wrażenie, że Sarah J. Maas częściowo wykłada coś, co już wiem, bo naprawdę bardzo dobrze rozumiałam tę postać, więc to mnie trochę nudziło. Za to uważam, że wątek Nesryn i Sartaka rzeczywiście był ważny, ponieważ dzięki niemu dowiadujemy się takich, powiedzmy, że przełomowych rzeczy na temat Maeve, Maeve, nazywajcie ją jak chcecie, <laughs> więc e, tak, nie uważam, że Wieża Świtu była książką niepotrzebną, bo rzeczywiście w świetle tego, co dzieje się w Królestwie Popiołów, to potrzebna książka, tylko no niestety wydaje mi się, że można by ją okroić o jakieś trzysta, może nawet czterysta stron, zrobić z niej prawilną nowelkę, a nie kurde jakąś wielką powieść, wielką cegłę. Tak jakby to właśnie ilość, a nie jakość świadczyła o tym, czy książka jest dobra, czy nie. W każdym razie, do czego zmierzam? Czytając Wieżę Świtu, poza tym, że ta moja miłość do Sary J. Maas gdzieś tam w międzyczasie troszeczkę osłabła, zwłaszcza że trochę czekaliśmy na Królestwo Popiołów, w międzyczasie przeczytałam wiele innych książek, więc gdzieś tam to troszeczkę osłabło, to jeszcze doszłam do wniosku, że Sarah J. Maas ma tendencję do lania wody, także gdy zobaczyłam, jak u nas wydano Królestwo Popiołów, że są to dwa tomy, stwierdziłam sobie, o mój Boże, nie!
To będzie lanie wody, naprawdę się tego bałam. Swoją drogą uważam, że wydawnictwo Uroboros podjęło dobrą decyzję, jeżeli chodzi o podzielenie tego na dwa tomy. Taką samą decyzję podjęło wydawnictwo M A G w przypadku Dawcy Przysięgi Sandersona, tak mi się wydaje. Pamiętam, że psioczyłam na to i mówiłam, o tak, wydawnictwo chce jak najwięcej kasy z nas wycisnąć, bla bla bla, ale potem część osób pisało mi, że wydawnictwo podjęło taką decyzję, ponieważ Dawca Przysięgi byłby za duży i wtedy grzbiet by się łamał, nie można by chyba tego wydać i tak dalej. Wydaje mi się, że tu pojawił się ten sam problem, ale wydawnictwo Uroboros zrobiło to lepiej niż wydawnictwo M A G, bo z tego co kojarzę, mam tylko Dawcę Przysięgi jeden, nie mam Dawcę Przysięgi dwa, ale wydaje mi się, że widziałam tę okładkę. To ona wygląda tak samo jak Dawca Przysięgi jeden, tylko zmieniają się cyferki jeden, dwa, a tu mamy przecież dwie wersje okładkowe, tak? Dla tych, co lubią to takie bardziej, to chyba brytyjskie wydanie, a to dla fanów takich bardziej, nie wiem, amerykańskich wydań, bo to chyba amerykańskie wydanie, więc gdy moja okładkowa sroka, wewnętrzna okładkowa sroka zobaczyła, jak wydano u nas Królestwo Popiołów, to ze szczęścia leciały potrójne salta, taniec siedmiu welonów i tak dalej, więc wydaje mi się, że wydawnictwo podjęło dobrą decyzję, ale dalej, okej, to jest taki trochę przydługi wstęp, ale ten wstęp ma znaczenie, bo muszę Wam wytłumaczyć pewną rzecz, więc jeszcze jedna sprawa. Tak jak z czasem zdałam sobie sprawę, że właśnie Sarah J. Maas ma tendencję do lania wody, tak też wiedziałam, że daleko jej do George'a R R Martina, że na sto procent nie uśmierci głównych bohaterów, że co najwyżej trochę ich pokiereszuje, coś im odbierze, w myśl, no nie wiem, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, w końcu to jest idealny świat Sary J. Maas, który zmierza do happy endu, żeby wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Wiedziałam, że jeżeli kogoś zabije, to może kogoś z drugoplanowych postaci, może trzecioplanowych, dalszoplanowych, bo przecież tutaj następuje ostateczne starcie z siłami zła, więc ktoś musi umrzeć, ale wiedziałam, że to będzie w sumie takie, no wiecie, no to jest Sarah J. Maas. Po dworach, po tym jak zakończyły się dwory, powiedzmy, że nie miałam większych oczekiwań względem tego, jak zakończy się Królestwo Popiołów i właśnie do tego zmierzałam przez cały czas. Chodzi o to, że w międzyczasie właśnie raz jeszcze osłabła moja miłość do tej serii, wiedziałam, czego mniej więcej spodziewać się po Sarze J. Maas, więc nie miałam też wielkich oczekiwań względem Królestwa Popiołów. Na dobrą sprawę przeczytałam tę książkę i będę może mówiła książkę, wiem, że są to dwie książki, ale w sumie to jest jedna książka, tylko u nas podzielono to na dwa tomy, więc w sumie sięgnęłam po tę książkę głównie dlatego, że głupio było mi rezygnować tak na ostatniej prostej. No wiecie, przeczytałam te wszystkie tomiszcza i teraz nagle tak rezygnować z dowiedzenia się tego, jak będzie wyglądał finał całej tej historii. Stwierdziłam, no dobra, okej, więc nie czekałam na to jakoś tak bardzo mocno. Nie musiałam czytać tego, nie zależało mi na tym, żeby to przeczytać w dniu premiery i tak dalej. Troszeczkę sobie odczekałam. Przeczytałam i może właśnie dlatego, wiecie co, ja otrzymam dokładnie to, czego oczekiwałam, więc nie będę marudzić, jestem nawet zadowolona, ja w ogóle jestem w szoku, że to mówię, ponieważ na Wieżę Świtu trochę psioczyłam. Jeżeli zaś chodzi o finał Królestwa Popiołów, to znaczy finał Szklanego Tronu, uważam, że Sarah J. Maas dała radę, że przygotowała nam naprawdę bardzo fajny finał zamykający całą tę serię. Przepraszam Was za to cięcie, właśnie przyszedł kurier, który wybił mnie troszeczkę z rytmu, więc o czym to ja mówiłam? Myślę, że może przejdę w końcu do fabuły Królestwa Popiołów.
Akcja tej książki rozsiana jest po całej Erilei. Aelin znajduje się w niewoli, Rowan wraz ze swoją ekipą próbują ją ocalić. Lysandra przyodziewa się w skórę Aelin, zamienia się w nią, ponieważ chce podnieść ludziom morale, że królowa z nimi jest, królowa walczy. No i walczy sobie u boku, a Ediona, Ediona, <laughs> nie wiem jak go wymówić, w obronie Terrasenu. Manon próbuje zjednoczyć wiedźmy i jest to jeden z moich ulubionych wątków w tej książce. Chaol y, i Yrene przybywają z armią Kaganatu. Dorian zaś chce zdobyć trzeci klucz Wyrda. Jeszcze mamy Elid, Elidę, <laughs> Lorcana, ale myślę, że to jest taki mniej istotny wątek. Myślę, że to najważniejsze wątki, to co się tutaj dzieje, zostało właśnie przed chwilą wymienione, więc generalnie rzecz biorąc tak, czuć rzeczywiście zagrożenie ze strony Morat, to bardzo mi się podoba, ponieważ te walki, one odbywają się tutaj na różnych frontach, mamy tutaj bardzo dużo scen bitewnych, które moim zdaniem Sarze J. Maas nawet wyszły. No wiadomo, to nie jest e, Tolkien, nie wiem dlaczego akurat Tolkien, bo fantastyka, no wiadomo, że Tolkien to zupełnie inna liga, nie ma co porównywać tego do Sary J. Maas, ale myślę, że jak na Sarah J. Maas było całkiem nieźle, nie odczuwałam znużenia, ja w ogóle bardzo lubię sceny bitewne, uwielbiam, gdy jest dużo akcji, więc pod tym względem Królestwo Popiołów bardzo mi się podobało. Bardzo podobał mi się wątek Doriana, chyba najbardziej, razem z wątkiem Manon. Doriana, który bardzo zmienił się na przestrzeni tych wszystkich tomów. To niesamowite, że tak go bardzo polubiłam w międzyczasie, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie moje paplando właśnie o Szklanym Tronie, ale ja od samego początku, nawet w tym filmie mówiłam, że jestem team Chaol, Chaol kocham Chaola, Chaol najlepszy, podczas gdy Dorian, hmm, okej, taki tam sobie księciunio, ale z czasem rzeczywiście Doriana bardzo mocno polubiłam, to podoba mi się pewien wątek związany z jego ojcem, podoba mi się również pewien sojusz, który zawiązuje z sami wiecie kim, jeżeli czytaliście tę książkę, więc uważam, że wątek Doriana został naprawdę bardzo dobrze poprowadzony. To właśnie dla Doriana oraz Manon nie mogłam oderwać się od tej książki, płynęłam przez nią, bo gdy dochodziłam do Aelin, to było coś takiego jak i znowu Tolkien się kłania, jak rozdziały Froda i Sama we Władcy Pierścieni, że ja wiedziałam, że muszę to przeczytać, bo pewnie to jest coś istotnego, więc trzeba przeczytać bla bla bla, ale jakoś to tak mega mocno mnie nie angażowało, po prostu miałam ochotę to przekartkować, zwłaszcza że Aelin, ona stała się taka bardzo mocno bezbarwna w moim zdaniem w tym tomie, więc chciałam to przekartkować, żeby jak najszybciej powrócić do Doriana oraz Manon, bo moim zdaniem Królestwo Popiołów stoi Dorianem oraz Manon, więc to są moi ukochani bohaterowie. Gdyby ktoś pytał o moje top of the top Szklanego Tronu, to Manon, Chaol oraz Dorian, myślę, że w tej kolejności, albo może Chaol, bo on był pierwszy, potem Manon, a na końcu Dorian, więc to jest moje top of the top. Jestem ciekawa właśnie, jak wygląda wasze top of the top ukochanych bohaterów Szklanego Tronu. W sumie jedynym moim takim zarzutem fabularnym do tej książki jest to, jak potraktowano wątek Erawana, bo gdy to czytałam, po prostu déjà vu, Nocny Król, Gra o Tron, to jak to się rozwiązało? Miałam wrażenie, że wątek Erawana został tak samo po macoszemu potraktowany jak wątek Nocnego Króla. No wiecie, odczuwamy to zagrożenie ze strony Morat, tyle tych walk, Erawan taki groźny, a to, co się tutaj dzieje pod koniec, to jest takie, mm, jak dla mnie jedno wielkie nic, jeżeli chodzi o postać Eravana. Tu rzeczywiście odczułam duży zawód, bo jeżeli chodzi na przykład o Maeve, myślę, że ta walka z Maeve była bardziej emocjonująca niż to, co działo się z Eravanem, więc to jest w sumie mój jedyny zarzut, tak, jeżeli chodzi o fabułę. Uważam, że Sarah J. Maas mogłaby bardziej skupić się na postaci Eravana, jakoś to lepiej ugryźć, zamiast na przykład chwilami lać wodę w różnych momentach. Ona jednak rzeczywiście zaczęła lać wodę i tak troszeczkę można to było odczuć, czytając Królestwo Popiołów, więc wolałabym, żeby, no wiecie, no, no zabrakło mi tego, autentycznie zabrakło mi tego. Także to jedyna rzecz, do której w sumie mogę się przyczepić tak fabularnie, ponieważ cała reszta podobała mi się, tylko zaznaczam, raz jeszcze jestem osobą, której, um, jakby to powiedzieć, ta miłość do Sary J. Maas gdzieś w międzyczasie osłabła. Już nie kocham tej serii tak, jak kochałam ją kiedyś, zaczynam dostrzegać więcej wad. Mimo wszystko uważam, że pomimo tych wad, które ta seria ma, to i tak jest warta przeczytania, ale jestem ciekawa, jak na tą serię, na tę książkę, na finał tej historii zareagują osoby, które są takimi wielkimi, mega wręcz fanatycznymi fanami Sary J. Maas, maniakalnymi wielbicielami Szklanego Tronu. Jestem ciekawa, jakie były wasze oczekiwania i czy Sarah J. Maas tym waszym oczekiwaniom najzwyczajniej w świecie sprostała. Więc dajcie koniecznie znać, co o tym sądzicie, bo jeżeli chodzi o mnie, ja jestem usatysfakcjonowana i nie wierzę, że to mówię. I w ogóle ta seria tak nawet w miarę mi się podoba, do tego stopnia, że postanowiłam ją sobie kolekcjonować. No wiecie, dworów nie będę kolekcjonować, dworów się pozbyłam. A tutaj na przykład kupiłam sobie właśnie takie wydanie Szklanego Tronu, które miałam wam pokazać w jakimś book haulu, które miałam nagrać z dwa miesiące temu, ale jeszcze nie nagrałam, więc wiecie, to chyba najlepiej świadczy o tym, co sądzę o tej serii. Może nie jest to seria jakaś taka wybitna, ale moim zdaniem całkiem ciekawa, taka no wiecie, dla osób, które lubią takie idealne światy Sary J. Maas z idealnymi bohaterami. Coś naprawdę spoko, jak dla mnie okej. Dodam w ogóle, że jakoś tak jakiś czas po tym, jak kupiłam sobie te książki, dzięki wam w Empiku udało mi się upolować, chociaż nie było łatwo, bo chodziłam po kilku Empikach we Wrocławiu, zanim trafiłam na drugi tom, czy pierwszy tom, czy najpierw kupiłam pierwszy tom, a dopiero potem drugi, już nie pamiętam, ale gdzieś tam po tym, jak kupiłam sobie te książki, dostałam też te książki od wydawnictwa Uroboros, więc w związku z tym, że nie potrzebuję podwójnych egzemplarzy Królestwa Popiołów, stwierdziłam, że jedno Królestwo Popiołów mogę oddać i myślę, że to rozdanie zrobimy sobie na Instagramie, więc wbijajcie na mojego Instagrama, w przeciągu dwóch, maksymalnie trzech dni pojawi się tam rozdanie, w którym do wygrania będzie Królestwo Popiołów część pierwsza i część druga. I te egzemplarze, które dostałam od wydawnictwa Uroboros, to oczywiście egzemplarze, to nie recenzenckie egzemplarze, tylko te takie pełnowymiarowe, nówki nieśmigane, więc chętnie się tymi książkami z kimś podzielę. Także jeżeli chodzi o Królestwo Popiołów, Sarah J. Maas, ode mnie tyle. Na koniec dajcie jeszcze znać, bo nie wiem, czy o tym mówiłam, wiem, że nawiązywałam do dworów, ale w sumie nie pytałam was chyba, a może pytałam, jakby co pytam raz jeszcze. Która seria podoba wam się bardziej, Dwory czy Szklany Tron? Bo w moim odczuciu Szklany Tron jest o niebo, niebo, niebo lepszy od dworów, także to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!